Dzisiaj opowiem o tym, jaki korzystny wpływ na nasze ciało, na nasze zdrowie może mieć sama ekspozycja na słońce. Bo tutaj też taki temat dosyć kontrowersyjny, wiele osób nie poleca w ogóle się opalać, a nie wystawiać na słońce, żeby zawsze się chronić przed tym słońcem, żeby stosować filtry. Niestety filtry przeciwsłoneczne bardzo często mają, praktycznie wszystkie mają różne chemikalia, które przez skórę, szczególnie nagrzaną, tak, gdy się opalamy, wchodzą do naszego krwiobiegu bardzo łatwo, bo to, co na skórę kładziemy, to praktycznie bardzo łatwo się do nas dostaje. No a tutaj uważam, że ekspozycja taka kontrolowana, gdzie nie opalamy się tak dużo, żeby się oparzyć, czy sparzyć słonecznie, czy zaczynając od jakichś tam mniejszych dawek i to zwiększając stopniowo, jak najbardziej jest bardzo korzystna i wiadomo, że człowiek też został przystosowany do tego, żeby na tym słońcu przebywać. Oczywiście karnacja tutaj też jest bardzo ważna, tak, bo ktoś taki blady jak ja to raczej nie wyjdzie na godzinę na słońce się opalać, no będzie to miało korzyści negatywne, znaczy będzie miało to efekty bardzo negatywne, tak, bo po prostu spalę bardzo mocno sobie skórę, a ktoś z ciemniejszą karnacją może sobie na tym słońcu dużo dłużej przebywać, ale tą tolerancję możemy budować, czyli zaczynamy od na przykład 10 minut, zwiększamy, zwiększamy, zwiększamy i później na przykład, nie wiem, pod koniec lata czy wakacji możemy dużo dłużej na tym słońcu posiedzieć bez filtrów i bez oparzenia. Jeżeli chodzi o sam korzystny wpływ samego słońca, tak, na nasze zdrowie, zmniejsza ryzyko śmierci. Osoby, które unikają słońca, mają po prostu większe ryzyko śmierci dwukrotnie od osób, które tego słońca nie unikają z przyczyn różnych, tak, różnych tam chorób. Reguluje nasz rytm dobowy. No, słońce jest jedną z najważniejszych rzeczy, żeby ten rytm dobowy uregulować, szczególnie jeżeli rano nastawiamy się na słońce słoneczne, no to ten rytm dobowy jest w stanie uregulować, tak? Wtedy nasze ciało przy takim bardzo dużym, bardzo silnym, jasnym świetle jest w stanie uregulować sobie, czy zrozumieć, że właśnie teraz jest dzień. Oczywiście, jeżeli siedzimy cały czas przy komputerze, tak, w nocy, przy jakimś tam jasnym świetle, no to to będzie zaburzone, ale wystawianie się rano po przebudzeniu na światło słoneczne jest bardzo ważne, żeby ten rytm dobowy regulować i tak samo po prostu w ciągu dnia, jeżeli na tym słońcu przebywamy, to ten rytm dobowy reguluje. Oczywiście zwiększa produkcję witaminy D, oczywiście też witamina D w wielu przypadkach, nawet jeżeli ktoś bardzo dużo na tym słońcu przebywa, nie produkuje się odpowiednio, czy to ze względu na filtry przeciwsłoneczne właśnie, czy okulary przeciwsłoneczne, czy na przykład brak cholesterolu, z którego ta witamina D powstaje, czy na przykład jakieś inne niedobory, czy jakieś stany zapalne, czy ogólnie niedożywienie organizmu, więc tutaj nie zawsze to jest takie źródło dobre, czy takie, na które możemy liczyć, tak, dobrze. Czasem suplementacja jest tak, jest potrzebna, ale przeważnie w lato można ją troszeczkę chociaż zmniejszyć. Zmniejsza ryzyko nowotworów, na przykład jajnika, piersi, prostaty. I tutaj jeżeli chodzi o czerniaka, tak, który jest związany typowo niby z ekspozycją na słońce, to ten czerniak raczej nie występuje w miejscach takich typowo, które opalamy, czy które są tak mocno eksponowane na słońce, a raczej w jakichś miejscach zasłoniętych. I osoby we wczesnej fazie czerniaka, które nie unikają tej ekspozycji na słońce, mają też większe szanse na przeżycie. Oczywiście, jeżeli ktoś ma jakieś nowotwory, no to już to jest jego decyzja, czy jego i lekarza, czy jakichś tam innych osób, czy się wystawiać na słońce, czy nie, ale tutaj no, badania raczej mówią, że to słońce jest korzystne. Zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, działa korzystnie na serce i zmniejsza ciśnienie krwi, to przez tlenek azotu na pewno. Zwiększa poziom dopaminy oraz serotoniny, czyli tych neurotransmiterów związanych z dobrym samopoczuciem oraz działa na ich receptory. Działanie na receptory to jest taka rzecz, no, którą trudno w inny sposób po prostu niż styl życia modulować. Zwiększa też tutaj wydzielanie endorfin, które powodują, że lepiej się czujemy, tak, takie mamy fajne samopoczucie. Działa bardzo korzystnie na mózg, poprawia funkcje kognitywne i działa korzystnie przy neurodegeneracji, na przykład przy chorobie Alzheimera czy Parkinsona. Zapobiega próchnicy zębów, co jest bardzo takie dosyć ciekawe, myślę, że tutaj też przez wpływ na witaminę D, wapń i tak dalej. Działa korzystnie na insulinowrażliwość, co jest oczywiście bardzo ważne, jeżeli chodzi o otyłość, no ogólnie o cukrzycę i tak dalej. Poprawia gospodarkę hormonalną, zwiększa poziom różnych hormonów, w tym testosteronu, co oczywiście też jest bardzo ważne. Zapobiega senności w dalszej części dnia, jeżeli rano czy wieczorem, jeżeli rano wystawialiśmy się na słońce. Zmniejsza objawy bólowe ogólnie, ekspozycja na słońce i poprawia wzrok. I tutaj też warto zaznaczyć, że nie powinniśmy się oczywiście patrzeć bardzo mocno jakoś tam prosto w słońce, tak, czy jakieś najmocniejsze słońce, ale gdy na to słońce tak w miarę, no z jakimś tam umiarem się wystawiamy, no to ten wzrok może się poprawić. W przypadku autoagresji czy chorób autoimmunicznych też może tutaj wpływać korzystnie na ich przebieg, nie tylko przez wpływ na witaminę D, ale przez inne mechanizmy. I działa też przeciwbakteryjnie. To jest bardzo ciekawe, że słońce, czyli to promieniowanie ultrafioletowe, które z tym słońcem dociera, napromieniowuje naszą krew i działa przeciwbakteryjnie, tak? Tutaj chyba jest taki jeden z najczęstszych objawów tego, który naprawdę mnóstwo, mnóstwo osób zgłasza, że jeżeli ktoś się opala albo chodzi nawet na solarium, bo wiadomo, że tam też jest promieniowanie przeważnie UVA, ale niektóre solaria mają UVA i UVB, to ich trądzik się znacznie poprawia, tak? I myślę, że też oprócz jakiegoś tam wysuszania skóry, to też działanie przeciwbakteryjne jest na pewno tutaj bardzo ważne. Także działanie przeciwbakteryjne oczywiście nie zabijemy tutaj swoich pasożytów, po prostu wystawianiem się na słońce, tak? Ale jest to kolejny mechanizm, który jest korzystny. Także uważam, że kontrolowana ekspozycja na słońce ma tutaj bardzo dużo korzyści i naprawdę polecam, żeby to robić właśnie kontrolowanie.